Virus lecą z maksymalną prędkością 300 km na godzinę, to jest bardzo szybko jak na samolot z kolei prędkość minimalna to tylko 64 km na godzinę. To oznacza, że lądowanie jest bardzo bezpieczne, a do startu wystarczy tylko 100 metrów. Może się utrzymywać prędkość kilku godziny dzięki zapasowi paliwa.
Ktoś stanął na przewód.
W czasie 15 tysięcy.
Żeście zasłonili cały samolot.
Takim samolotem w 2012 roku Słoweniec Matevž Lenarčič wykonał lot dookoła świata, przelatując nad Arktyką i latując nad Mount Everestem na wysokości prawie 9 km. Cały lot trwał od stycznia do kwietnia. Pilot, lecąc samotnie, pokonał wtedy odległość 91 tysięcy kilometrów. No, obwód kuli ziemskiej jest trochę mniejszy, ale lot nie odbywał się po prostej. Był to lot wieloetapowy, trzeba powiedzieć bardzo niebezpieczny, niemniej jednak znakomicie zorganizowany i zakończył się sukcesem. Więc takim malutkim samolocikiem można oblecieć literalnie cały świat. Za chwilę nad pasem będzie przechodził projekt Pipistrel Virus.
Dobra, ale nie uciekaj, bo ona chce z tobą zostać.
Oj.